Witam Was, nocni gracze, z tej strony K-Wolf, a to jest Północne Granie. Witam Was w kolejnym niedzielnym vlogu. Dzisiaj za tło posłuży mi gra Fireboy and Watergirl three in the Ice Temple. Jest to darmowa, flashowa gierka platformowo-logiczno-zręcznościowa. Link oczywiście będzie w opisie do niej. No ja chciałem Wam powiedzieć o paru rzeczach, ale przede wszystkim i najpierw początkowo chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy zasubskrybowali mój kanał w przeciągu ostatniego tygodnia czy dwóch. Mam już czterdziestu widzów w tym momencie i wszystkich Was serdecznie pozdrawiam i wszystkim serdecznie dziękuję za zainteresowanie, za to, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie oglądając moje filmiki, że odnajdujecie w tym coś przyjemnego, co Was interesuje, że niektóre z tych ciekawostek, o których mówię, też coś tam Wam dodają. Jestem Wam naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny i no, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i że wykażecie się cierpliwością, ponieważ dopadło mnie już troszeczkę zmęczenie materiału. Ostatnio mam bardzo ciężki miesiąc, jeśli chodzi o robotę i <laughs> szczerze powiedziawszy, jadę już na ostatniej parze, dlatego i mam nadzieję, że się nie obrazicie i nie będziecie uciekać obrażeni. No, muszę zrobić sobie troszeczkę przerwy. Dlatego w tym tygodniu nie pojawią się żadne filmiki. Bardzo Was za to przepraszam. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, że okażecie wyrozumiałość. Po prostu już nie mogę, ostatnio zmęczenie mnie dopada. Nagrywanie tych filmików wieczorami i później renderowanie to też długo trochę zajmuje, muszę tego pilnować. No, po prostu już nie wyrabiam i mam nadzieję, że mi wybaczycie jeszcze raz. Bardzo, bardzo o to proszę, że poczekacie, że w, za tydzień, w poniedziałek pojawi się kolejny nowy odcinek, że dotychczasowi widzowie, moi drodzy nocni gracze, że poczekacie <laughs> i nie będziecie mieli do mnie żalu o to, że muszę sobie po prostu zrobić przerwę. Dziękuję Wam jeszcze raz za Waszą uwagę, za Wasze dobre komentarze, pozytywne komentarze. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne, bardzo, bardzo miłe. Mam nadzieję, że poczekacie. A w międzyczasie, co by wam się za bardzo nie nudziło, mam dla was pewne zadanie, pewną prośbę, ponieważ zbliżamy się już dużymi krokami do setnego filmiku na kanale i z tej okazji ten setny filmik chciałem zrobić coś specjalnego, taką specjalną edytówkę.
najlepszych momentów z dotychczasowych odcinków, dlatego proszę was, drodzy nocni gracze, proszę was, wybierajcie swoje najlepsze, e, najbardziej ulubione, naj, najśmieszniejsze, które po prostu sprawiły, że śmialiście się albo, no nie wiem, patrzyliście z zażenowaniem, albo zastanawialiście się what the fuck is going on. Takie właśnie wasze ulubione momenty z dotychczasowych odcinków piszcie w komentarzu pod tym filmikiem, pod tym vlogiem, które momenty chcielibyście zobaczyć w tym montażu, w tym takim zestawieniu. Będzie, mam zamiar zrobić troszeczkę dłuższe zestawienie i będę musiał też nad nim podpracować, więc postaram się tak, żeby to było na setny filmik już gotowe. Więc piszcie mi przez ten tydzień teraz, jak będę nieobecny, będę sobie troszeczkę przystopuję. No mam dużo pracy, więc oczywiście praca troszeczkę mnie tutaj zniszczy, ale przynajmniej będę się wysypiał, nie będę siedział po nocach, tylko po prostu po Bożemu, po dobranocce, chociaż już dobranocek nie ma. A, szkoda. W każdym bądź razie wybierajcie swoje najlepsze ulubione momenty, wpiszcie w komentarzu pod tym filmiku, piszcie w maila, e, oczywiście mail będzie w opisie, możecie też pisać na Facebooku, na fanpage'u, link również też jest w opisie, lajkujcie e, facebookowego fanpage'a, możecie się zawsze do mnie odezwać, zostawić mi wiadomość. No i jak już zbierzemy troszeczkę tych momentów, ja też sobie wybiorę kilka, to zrobię taki edytorski collab dla was. Mam nadzieję, że się wam to będzie podobać. No i co więcej mogę dodać? Mam nadzieję, że będziecie mieli dobry tydzień, że mieliście fantastyczny weekend. Mam nadzieję, że pogoda będzie też dopisywała, więc korzystajcie z tego. Ci, którzy mają wakacje, albo niedługo będą mieli wakacje, albo urlopy, no to życzę miłego wypoczynku. Lajkujcie, subskrybujcie, dzielcie się tymi filmikami ze waszymi znajomymi, polecajcie. Mam nadzieję, że jeszcze kogoś, ktoś dołączy do naszego grona tutaj. No i z mojej strony to już wszystko. Bardzo wam wszystkim dziękuję. No i do usłyszenia w następnym odcinku już za tydzień. A tymczasem żegnam się z wami. Dobranoc.